Więc się do was, drodzy moi, zwracam z prośbą wielką, byśmy Bogu polecali ziemską biedę wszelką.
Usłysz płacz dzieci, pomóż Boga im zanieść, ma to tia molęgę, to nasze wołanie, ma to tia molęgę, to nasze wołanie. Jezus się nam narodził, pomóż głosić nam to. On przyszedł, by zasiać dobro, by pokonać każde zło. On przyszedł, by zasiać dobro, by pokonać każde zło. Usłysz płacz dzieci, pomóż Boga im zanieść, ma to tia molęgę, to nasze wołanie.
To nasze wołanie, a to to diabeł, to nasze wołanie. Jezus się nam narodził, pomóż ogłosić nam to. On przyszedł za dobro, by pokonać każde zło. Pomóż Boga i zanieść, ma to to diabolęgę, to nasze wołanie, ma to to diabolęgę, to nasze wołanie.
Ziemię ze swój Syna, tę małą dziecinę.
Chociaż teraz tak bezbronna, w chwili w mych ramionach, to każdego przyszedł zbawić i na krzyżu skonać.
Dziś całego świata cierpią przez wojny i głód. To Jezus dla dzieciom pokój,
Kto zgubił perukę? Nie ma, zwiało.
Wielką radość nam sprawili kolędnicy mali, bo z ich ofiar dawno temu szpital zbudowali. Powstaje też szkoła dla głuchoniemych dzieci, aby dla nich światło wiedzy mogło się zaświecić.
Poszli znaleźli dzieciątko w sobie, wszystkie mi znaki dane mi sobie.
Jako Bogu cześć podali, a witając zawołali z wielkiej radości.
W niebie i na ziemię patrzy wielką drogą. W wielu krajach chrześcijanie godnie żyć nie mogą. Matoto ti amolengę głośno dziś wołamy. Dzieci, które płaczą, wam ich polecamy.
Wielką radość nam sprawili kolędnicy mali, bo z ich ofiar dawno temu szpital zbudowali. Powstaje też szkoła dla głuchoniemych dzieci, by i dla nich światło wiedzy mogło się
Dużo dzieci w Kazachstanie żyje na ulicy. By się mogły umyć, najeść, potrzeba świetlicy. Tam się będą mogły bawić, odrobić zadanie. Wiele troski i miłości każdy tam dostanie.
Wiele moich braci jeszcze Boga nie poznało. Wielu cierpi straszną biedę, wiedzy ma za mało. I dlatego dzisiaj do was te sprawy przynoszę, o modlitwę i ofiarę całym sercem proszę.
Strzegłem Maryi i Jezusa, broniłem od złego. Teraz ludziom chcę pomagać, ocalić każdego. Więc się do was, drodzy moi, zwracam z prośbą wielką, byście Bogu polecali ziemską biedę wszelką.
Za modlitwę i ofiarę z serca dziękujemy. By wam Jezus błogosławił, wciąż prosić będziemy. Ta pamiątka mała od nas niech wam przypomina, że gdzie dobro się rozlewa, niebo się zaczyna. Usłysz płacz dzieci, pomóż Boga im zanieść, Matoto ti amo lengę, to nasze wołanie. Matoto ti amo lengę, to nasze wołanie.